Witam ponownie na gamingowym kanale zwanym kanałem Hilipskiego. Dzisiaj będzie tuning EMPEROR VECTRE z moim kolegą i dobrym przyjacielem. Przywitaj się, mordo.
To już się nagrywa?
To jest jedyny i ostatni odcinek z GTA 5. Potem coś wymyślę. Tak.
Ale przecież nagrywałeś już odcinek z GTA.
Nieprawda. To nie był odcinek z GTA, to był przeróbka.
To nie był film z GTA, to była przeróbka. No dobra.
No, ale to nie był gameplay. Teraz to, co nagrywamy, to jest gameplay.
Gameplay.
Tak dokładnie. Mega super tuning EMPEROR VECTRE.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Ja do tego głównego...
Już lecę.
Tylko się nie rozbij.
102 metry! 102 metry!
Ja będę palił gumę.
No ale to wjeżdżamy. Czas rozpocząć tuning. Dobrze, rozpoczynamy tuning.
<clears throat> Rozpoczynamy tuning.
Styl sportowy. Śmieszne są te zderzaki.
Ej, w sumie?
Weźmiemy ten kolor. Tylnie zderzaki.
<laughs> Dawaj materiały wybuchowe.
Ale tylnie zderzaki to ma koks, tylko ja mam za mały level, niestety. No tak, blok silnika. Ale to chyba nie patrzymy na blok silnika.
Karbonową maskę? Nie, karbonowy... Jak coś karbonowe maski i takie tam źle wyglądają. Bo robiłem to na swoim wcześniejszym samochodzie. I tutaj jak go tuningujesz, to wszystko ładnie i fajnie wygląda, ale jak wyjedziesz, to jest słabszy ten, słabsza jakość i ciulowo to wygląda.
Bez. Nadkola.
A to oznaczenie było, żeby zrobić sobie... O, tak.
Niestety mam za mały level.
A można mieć więcej niż jedno ten naklejkę?
Chyba nie.
A, słabo.
Najpierw skupmy się na jakie ma super mega oznaczenia.
No, takie średnie bym powiedział.
No, nie średnie, tylko bardzo średnie ma te oznaczenia.
Słabe.
Sportowa deska rozdzielcza czy karbonowa? Karbon! Każdy lubi karbon. Tam są...
Mówiłem ci, że karbon źle wygląda.
Super wygląda. Sportowe fotele, oczywiście, że... Kierownica! Ta, bo wygląda jak sportowa. Nie wiem.
Daj. Oj, nie, nie, nie. Tego unikamy.
Ulicz światła. Zestawy neonów. Przód.
Ale fajne spoilery ma ten samochód. W sensie przednie.
Czerwony.
Bo tylnie to tam każdy.
O, skubany, jaki kozacki ma dach.
No, to mi się bardzo podoba. Dziękuję. O, sprzedaj. To czego szukałem.
<laughs> Ja też. Ja chcę turbo, no.
Ale kozackie tylnie O kurewa, Champions.
Jak się zmienia rozmiar kół? Da się w ogóle?
Chyba się nie da.
Aha.
No, dobra. Powoli stwierdzam, że słabo mi wychodzi ta auta. Właśnie. Pora na lakier. O cię pierun.
Dym spod opon, tak.
Dobra, czarny.
Kuloodporne opony, tak.
Bo mnie stać na wszystko.
Bo mnie stać.
A środek też robimy, czy nie?
Zrób, zrób.
Dobra.
Niech będzie, biorę. Dobra, trzeba wprowadzić parę zmian w moim aucie.
No oni się nie postarali w ogóle nad kierownicami tutaj.
To już ładniej wygląda.
Nie, klatka nie pasuje do tego samochodu.
Ja taką lekką dałem.
Ale ja wydałem na ten samochód pieniędzy.
Odchodzi. Chyba.
Ja sobie jeszcze blok silnika ładny zrobię.
Jakie opony?
50 tysięcy, no chyba nie. No ja chyba już skończyłem.
A ja nie.
Sobie go obejrzę.
Sportowe? Nie ma fajnych felek sportowych. Ja się zastanawiam nad kołami i musiał wziąć takie mega wypełnione chyba, wiesz?
No to...
Dobra, te pasują. Super G. No, nie wyszedł za najlepiej. Może być. No to ja chyba już.
Nie wiem, czy go na matowo nie zrobić.
Ale już jeszcze coś zmieniasz, czy...
Ile? Jeszcze zmieniam jedną rzecz.
Też sprawdzę matowe. Może to jest pomysł.
No i co? I pomysł mi kradniesz. No ja już skończyłem.
Dobra, matowy brzydko wygląda. Ja też.
Nieprawda. No ja wyjeżdżam.
<laughs> W porównaniu do mojego to są w ogóle inne światy.
Co zrobiłeś z tym autem?
Co? Nie, przód jest brzydki.
Dobry jest przód.
Nie. Tył jest ładniejszy, tylko zderzak mi się nie podoba. Ja wolę bardziej proste auto niż takie,
Czekaj. No on właśnie to nie musi być proste, ma się podobać.
wiesz. No mi się nie podoba, bo nie jest proste.
No to masz problem.
No ja już też skończyłem. Chodź, robimy jeszcze jakiś szybki wyścig, co?
Chwila, czego szukam? Nie, dobra.
All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white, trippin', get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white, trippin', get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white, trippin', get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight, moonlight, get white, trippin', get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my.
Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Zostawiłem się już. Zaznacz sobie, co sobie zaznacz? No ustaw sobie swoje biuro po prostu.
No dobra, już jadę. Ale odgłos, to jest piękne.
Nie powiem, nietypowe brzmienie silnika, właśnie też to zauważyłem.
Dziękuję za oglądanie. Do następnego.
Siema.